Dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu, w kolejnym odcinku. <clears throat> Dzisiaj deszczowa pogoda barowa, mży od samego rana. Chociaż jest rano, bo jest dopiero 9:00. Ja jadę na wizytę do lekarza z Laurą, bo mamy kontrol dzisiaj i potem chyba do Lewiatana po mięso. Muszę kupić mięso, bo to na te 3 dni, żeby było co ugotować. Też będę robiła pewne rzeczy dzisiaj. Nie, dzisiaj to nie, jutro, bo dzisiaj to nie wiem, o której mi przyjdzie do paczkomatu jedna rzecz, ale to wam wszystko opowiem. <clears throat> Póki co jedziemy. Jest ciepło, jest fajnie, ale jak widzicie pochmurnie i mży deszcz. Ale ogólnie jest ciepło, bo ja mam tylko bluzę i kamizelkę. Życzę wam wszystkiego dobrego. Ciągnikiem chyba Pawła brat jeździ. Do zobaczenia później, a my jedziemy. Dobra, byłam, słuchajcie, w sklepie w Lewiatanie i w Delikatesach Centrum i niestety nie kupiłam mięsa, ponieważ nic nie było. Było takie badziewie, że szkoda gadać. Praktycznie nie było wyboru. Nie wiem, czy to już wykupione, czy jak. Więc, a i tak dzisiaj bym nic nie zrobiła z tego mięsa, bo dzisiaj mam dzień sprzątania. Więc jutro pojadę rano do Dino i w Dino kupię, bo Dino jest bardzo dobre mięso i pojadę rano do Dino i jutro będę na garach stała. A dzisiaj sobie sprzątam, ale parę rzeczy kupiłam. W Delikatesach Centrum taki makaron, bo dla psów będę dla psów. No, będę gotować dla psów jedzenie. Z takiej chrupki to Laura wzięła dla Pusi. W Lewiatanie kupiłam kajzereczki, banany, bo Amelka będzie robiła ciasto. Też jakieś te banany takie, ale no nie było naprawdę jakiś tak, nie wiem, co to się dzieje w tych sklepach, mały wybór. Taką jeszcze w Delikatesach Centrum Nutellę. A my chyba jeszcze mamy Nutellę, czy już nie mamy, Laura? Nie wiem w sumie, czy mamy, czy nie. Dwa razy mleko. Dwa razy, a gdzie jest drugie? O, tu jest. W Lewiatanie dzisiaj była jakaś promocja na to mleko. 3,50 bodajże. Trochę z przypraw pieprz czarny, bo nie mam. Papryka słodka, majeranek i czosnek. Laura, weź. I czosnek. To takie przyprawy wzięłam.
To chyba sobie Amelka wzięła. Millera. Mus truskawkowy. To nie wiem, czy to Amelka, czy kto tam sobie wziął.
Ja.
Kopiec kreta. Amelka będzie robiła dzisiaj kopiec kreta. Na internecie patrzyła różne przepisy, ale stwierdziła, że za dużo roboty i wzięła ten, bo ze mną była w sklepie i z tego zrobi ciasto. Nie wiem, czy dzisiaj, czy może jutro zrobi, nie wiem, kiedy ona to będzie robiła. Do tego śmietana 30 będzie jej potrzebna. Też wzięłam mi taką zwykłą śmietanę, bo mi się przyda, bo nie mam. Dwa razy masło. I takie wzięłam ekstra, nie wiem, pasłęk. No nie była jakaś promocja, 5 zł. Też chyba jest dobre to masło. Groszek i kukurydza, ponieważ będę robić co? Oczywiście, że sałatkę taką jarzynową. Czosnek. A tu jeszcze jest niewyjęta wędlina. I z wędliny, a jeszcze wzięłam piersi z kurczaka, bo będę chciała robić taką jakby szynkę, wędlinę taką. I mi jest potrzebne. Czekajcie, o, jest mi potrzebne. I jeszcze wzięłam 2 kilo wątróbki i wątróbkę właśnie zaraz pokroję i ugotuję z tym makaronem, to będą miały i psy i koty zjedzą. Wzięłam 2 kilo wątróbki i chciałam kupić mięso, bo będę robiła, słuchajcie, kiełbasę. No ale niestety dzisiaj tego mięsa nie było, to tak jak mówię, kupię jutro i jutro zrobię i jutro będę robiła kiełbasę, bo to dzisiaj tak bym się nie wyrobiła i tak, bo zamówiłam sobie takie flaki przez internet.
Mama, a ty pokazujesz?
To w następnym vlogu będzie. Kupiłam sobie, słuchajcie, takie przez internet flaki, ale nie takie naturalne, tylko takie papiery jakby, co się upycha, bo będę robiła właśnie taką kiełbasę, ale to wszystko w innym vlogu, w następnym vlogu. I ten przepis prawdopodobnie będzie w końcu na tym moim drugim kanale, bo tam się nic nie dzieje, to chyba tam to nagram. To tak.
Mogę ten musik zjeść teraz?
Mogę, proszę. To to. No i dzisiaj, a i zamówiłam wczoraj te flaki, dzisiaj mi przyjadą do paczkomatu, ale nie wiem o której, to i tak będę musiała specjalnie jechać, a może przyjadą wieczorem, nie wiem, bo wzięłam zamówienia kup dzisiaj, jutro u ciebie. No wczoraj kupiłam i dzisiaj będą u mnie. Najwyżej rano sobie jutro odbiorę i przy okazji kupię mięso i jutro będę stała na garach, bo to będzie wszystko takie świeże. A dzisiaj jest akcja i dzień sprzątania, więc ja lecę do swoich obowiązków, a z wami widzę się później. Muszę wstać, bo na kolanach klęczę przed wami. O Jezu. Mamy kolejny dzień. Dzień dobry, dzień dobry. Nie wiem, czy ten vlog będzie oddzielny, czy ten vlog, czy to jest kolejny vlog, czy to jest kolejny dzień. Ja nie mam zielonego pojęcia. Nie wiem, ile z wczorajszego mi zostało. Jeżeli To jest nowy vlog, to wy już o tym wiecie. Jeżeli dzień kolejny, to też już o tym pewnie wiecie. Wczoraj totalnie nic nie nagrałam, bo miałam mega przygody. Po prostu to, co mnie wczoraj spotkało, to jest jakaś masakra. Ale na razie nic nie gadam, nic nie mówię. Emocje opadają, <clears throat> ale w odpowiednim czasie, za jakiś czas na pewno wam opowiem. Ale to jeszcze nie dzisiaj. Trochę noc nieprzespana, ale dobra. Bo wiecie, za świeża sprawa jest, żeby tak na prawo i na lewo gadać. A muszę się sama z tym oswoić i myśleć, pomyśleć, ale dobra. Mamy kolejny dzień, kolejny vlog. I tak jak mówię, nie wiem, czy to jest vlog nowy, czy kontynuacja, bo nawet nie wiem, ile ja tam wczoraj materiału zdobyłam, bo potem od południa to już nic nie nagrywałam. Byłam jeszcze z teściową wczoraj na cmentarzu, tam jej musiałam pomóc. No. W każdym bądź razie dzisiaj już z rana załatwiałam mnóstwo innych rzeczy. Teraz jadę do, już nie jest takie rano, ale jadę do... Gdzie ja jadę? Teraz jadę akurat do Dino, po te mięso. Paweł poszedł tutaj do sklepu coś tam kupić, jeszcze muszę w jedno miejsce jechać po drodze. I jadę do Dino kupić mięso, bo przecież wczoraj nic nie kupiłam tego mięsa, bo tak naprawdę wczoraj nic nie było. I wracam do domu i ogarniam chatę, bo wczoraj miałam takie piękne plany, czego ja w domu wczoraj nie zrobię. Nie zrobiłam nic. Nie zrobiłam nic. No. Tylko sobie okna na dole umyłam. Jeszcze bez balkonu. Nie, połowę balkonowego. <laughs> Bo tam wiecie, no umówiłam się, że z teściową pojadę i w ogóle i jakoś tak mi później po prostu życie mi się skomplikowało. W każdym bądź razie wracam do domu, zadzieram kiece i biorę się za robotę. W planie dzisiaj mam zrobienie kiełbas, bo nakręcona, napalona od paru dni jestem na kiełbasy. Zamówiłam sobie flaki przez internet, takie papierowe. To wam chyba mówiłam. Właśnie odebrałam je z paczkomatu. <coughs> Odebrałam z paczkomatu w domu, wam pokażę. Bo już otworzyłam je tutaj w samochodzie, patrzyłam, mogłyby być trochę jedne węższe.
Bo wiecie, no tak nie potrafiłam tych średnic sobie wyobrazić. Wzięłam 3 rodzaje, no ale dobra. Bo chciałam zrobić taką krakowską kiełbasę i taką zwykłą kiełbasę. Najwyżej ta zwykła kiełbasa będzie grubsza, nie taka cienka. Zresztą zobaczę, może to jakoś uda mi się inaczej zwinąć. Zobaczę, co ja tam wykombinuję. Póki co jadę na te zakupy już ostateczne, znaczy generalnie tylko po mięso. I z wami widzę się już, słuchajcie, w domu, bo mam też mnóstwo roboty i muszę to wszystko poogarniać, bo jutro święto. Ok, pokażę wam, co kupiłam w Dino i biorę się za robotę. Więc chipsy. Oczywiście. Zobaczcie, takie coś znalazłam w Dino. Cynamonki. Mieszanka w proszku do wypieku cynamonek. Wychodzi 27 sztuk. Nie wiem, taką jakąś ochotę nabrałam, więc może któregoś dnia się zrobi. Papier toaletowy. A w ogóle te cynamonki nie wiem po ile były. Nie mam pojęcia. Tylko 2 jajka potrzebne, mleka i trochę mąki, więc mogą być fajne. Takie na szybko, wiecie. Ja nie mam czasu robić sama nic teraz, więc bułeczki wzięłam jakieś takie. O, coś takiego. Tutaj wzięłam bułeczki z makiem. Dwa brokuły. Ojej, bo sobie chyba zrobię tą sałatkę z brokułów, taką, co kiedyś robiłam. Co jeszcze? Dobra, co jeszcze? Jogurt grecki, bo to do tych brokułów, do sosu mi się przyda. Pietruszkę, natkę taką suszonej pietruszki. Oryginalną, Boże, no tak tu jest napisane, tą wegetę taką, wiecie, warzywko tak zwane, bo to też mi się przyda. Prymat musztarda, nie wiem po ile była, chyba jakaś dobra cena była, bo ją tak szybko złapałam. I duży majonez. No i z mięsa, słuchajcie, co kupiłam z mięsa. Na 15 zł był boczek, wzięłam przeszło 2 kilo boczku bez kości, więc super. Będę mieć. Jeszcze wzięłam piersi, dwie sztuki. Tutaj wzięłam łopatki, to w ogóle chciałam 2 kilo, a wyszło ile? 2,900 prawie. I schab z kością też przeszło 2 kilo. Ile nawet mi pani dała? 2,20. Już mi pokroiła pani ten schab w małe te, małe dobra, w kwadraciki, w plasterki.
Jeszcze u nas wróciłam się do takiego miszmasz naszego sklepu i takie foremki aluminiowe kupiłam na pieczeń, bo wczoraj zapomniałam. Aha, jeszcze w Dino wzięłam kapusty kiszonej 3 kilo. Miałam robić sama, ale nie mam kiedy jechać na ten targ, ogarnąć po prostu, więc kupiłam gotowe. No i kupiłam ten właśnie takie 3 paczki osłonek do robienia tej kiełbasy. Będę nagrywać przepis, ale to chyba na ten drugi kanał. 5,5, nie, 5S, czy nie, 55 jakiś rozmiar, 45 to jest, wiecie, węższa. Jak to się mówi? O tak. Nie, 45 jest szersza, widzicie, a ja myślałam, że jest węższa. I 65, no nie wiem, jak oni to liczą. 45 jest najszersza. Według mnie to one są bardzo podobne. Nie wiem. Dobra, wzięłam takie 3, zobaczymy. Jak nie, to będę coś kombinować. Bo takie zamówiłam przez internet. I za te 3 zapłaciłam 45 zł. Ogólnie nie są drogie, bo tu jest 10 metrów, a w tych dwóch jest po 5 metrów. Więc ogólnie to drogo nie wychodzą te osłonki. Dobra. I to, słuchajcie, tyle. Więc co? Więc ja idę teraz, konia szybko wyprowadzę, bo jest w miarę fajna pogoda, niech sobie na łące tam siedzi. Przychodzę i biorę się, słuchajcie, za gotowanie. No i co? Nie wiem, czy to będzie oddzielny vlog, czy to już, nie wiem, muszę zaraz zobaczyć właśnie co, ile tego vloga mam. Ok, sprawdziłam, więc vlog ma 15 minut. To ja już go pociągnę do końca, nie będę oddzielnego nagrywała, bo tak naprawdę nic takiego się już nie będzie działo. Znaczy będę nagrywała, ale pewnie co innego. A tego vloga jeszcze troszeczkę pociągniemy, więc póki co lecę, słuchajcie, wyprowadzić konia. Z wami widzę się później. Byłam jeszcze u weterynarza, kupowałam tabletki też na odrobaczenie dla psów i dla kotów. I dla kotów to takie dostaję. Już jeszcze miałam jedną, bo to dla 5 kotów, ale ja już im dałam te tabletki, a to zostawiłam, żeby wam pokazać. To jest taka firma, bo tutaj kiedyś coś mówiłam, dawno, dawno temu miałam pokazać, tu ktoś mnie prosił, bo one nie są drogie po prostu, są w miarę tanie te tabletki.
I do tej pory jak kupowałam, to zapominałam pokazać. A teraz sobie właśnie przypomniałam, ale już mówię, jedno jeszcze miałam, to już nie wiem, gdzieś tam posiałam, czy już wyrzuciłam, bo to już jest zużyte. Tu mam jeszcze dla psów, też nie dałam, dla Miśka, dla Soni i dla Bruna. I to jest taka firma, o proszę bardzo, Quantifen, jakiś, nie wiem, a to jest Exital. I one nie są drogie, bo za wszystkie tabletki dla kotów, 5 kotów, co to jest tutaj? Ojej, 5 kotów i 3 psy, z czego Bruno dostaje 4,5, Misiek 1,5, Sonia 2, to za to wszystko zapłaciłam 65 zł. To więc powiem Wam, że w miarę są te tabletki, w miarę tanie, nie są drogie. No tak u weterynarza, no tak mi wyliczył. A słuchajcie, moje kiełbasy wyszły tak. Tak się prezentują. Jeszcze zrobiłam dwie pieczenie, ale to już wszystko po przekrojeniu i tak dalej. Zobaczycie na tym moim drugim kanale. Tam nazwę zmieniłam, bo nikt nie mógł go znaleźć. Dawno nie było tam przepisów, więc ten przepis tam wrzucam. Zapraszam Was na tamtego vloga. Ale to już jest 2 dni później, bo ja już no nie dogrywałam, bo nie miałam kiedy. I miałam 3 takie i 3 takie. Zostały mi tylko 2, no bo tam też rozdałam rodzinie. Jedną już taką cienką jeszcze miałam zrobioną, którą zjedliśmy. Powiem Wam, że rewelacja. Zapraszam Was na ten mój drugi kanał. Ja zmieniłam nazwę, bo było Marta Vlog, a zmieniłam nazwę Po prostu Gotuj, więc link w opisie. Zapraszam Was. A dzisiaj się z Wami żegnam. Dziękuję za oglądanie i zapraszam na następnego vloga. Mam nadzieję, że jutro, bo tak jak wiecie, 2 dni było przerwy, 1 i 2 listopada nie puszczałam filmów. Zawrót u mnie wielki głowy w domu jest, <laughs> więc nie było vlogów, a dzisiaj dogrywam tą kiełbasę, żeby Wam pokazać i z Wami się tylko przyszłam pożegnać. Tak samo wczoraj i dzisiaj nie nagrywałam, ale od jutra wracam, będę nagrywać, więc zapraszam Was. Mam nadzieję, że na jutro, jak mi życie pozwoli. Do zobaczenia. Cześć.